Cześć! Kto był na zajęciach z nami tydzień temu, ten na pewno doskonale pamięta gąsienicę, którą stworzyliśmy, używając stempelków z ziemniaka. Minął tydzień od tego czasu i nasza gąsienica zamieniła się w motyla. Na dzisiejszych zajęciach pokażę Wam, jak wykonać takiego motyla, używając różnych kolorowych ścinków papieru i rolki po papierze toaletowym. Zaczynamy! Do przygotowania dzisiejszego motyla będziemy potrzebować kartkę papieru, rolkę po papierze toaletowym, nożyczki, ołówek, klej, różnokolorowe ścinki bibuły, czarną farbkę oraz gąbkę do jej nakładania. Zaczynamy! Zaczynamy od pomalowania rolki po papierze toaletowym na czarno. Następnie kartkę papieru składamy na pół. Rysujemy zarys skrzydeł motyla, a następnie je wycinamy. Po otwarciu kartki mamy pełnego motylka. Możemy teraz zacząć wyklejać go kawałkami bibuły. Wyschniętą czarną rolkę papieru naklejamy teraz na środku naszego motyla. Na koniec dodajemy oczy. Możecie je namalować albo przykleić gotowe, ale bez nich motyl też będzie wyglądał pięknie. A teraz pora na bajkę. Zgodnie z obietnicą będzie ona opowiadać historię dwóch wiosennych robaczków. Wiersz ze zbioru Brzechwa dzieciom zatytułowany Żuk. Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka. Czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik. Z galanterią zdjął melonik i powiada: wstań, Biedronko, wyjdź, Biedronko, przyjdź na słonko. Wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka. Niech pan tutaj się nie błąka. Niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka. Żuk na żonę żuka szuka.
Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze, robiąc Wasze dzisiejsze motyle. Widzimy się na kolejnych zajęciach za tydzień. Trzymajcie się ciepło!